Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal ki24.info. Znajdujemy się na ogólnopolskim turnieju akrobatyki sportowej na hali widowiskowo-sportowej. Jak to wygląda? Zobaczcie sami. A z nami pan Albin Grablewski, prezes Akrosul Inowrocław. Panie prezesie, jak się rodził pomysł i która to już edycja turnieju?
Pomysł zrodził się już kilka lat temu. To już jest kolejny nasz turniej. Ten turniej nam się cały czas rozbudowuje. Wcześniej mieliśmy tylko akrobatykę i to był jeden dzień. Dzisiaj już mamy 2 dni. W pierwszym dniu mamy zawody w tak zwanym fitnessie gimnastycznym. Dzień jutrzejszy to stricto akrobatyka sportowa według przepisów Polskiego Związku Gimnastycznego. No i tak sobie, że tak powiem, już od iluś tam lat organizujemy. Przyjeżdżają kluby naprawdę z bardzo daleka, z różnych stron naszego kraju. Także jest i Gdańsk, tak, jest i Poznań, Zielona Góra. No naprawdę mamy gdzieś już tam zaprzyjaźnione kluby w całej Polsce.